Cześć, witajcie moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Road to Glory. Odcinek już bodajże trzeci. No i w tym odcinku odbieramy zadania. Dokończymy sobie tutaj zadania z Black Friday. Już je skończyłem w sumie, więc odbieramy sobie te paczki i otworzymy je. I myślę, że coś jeszcze sobie tutaj porobimy. Pokażę wam moją listę transferową, co mam do wystawienia. Jeszcze zobaczymy sobie zadania. Pokażę wam mój skład aktualny, bo z tego co pamiętam, to w poprzednim odcinku go pokazałem, ale chyba coś się zmieniło. No i zrobimy sobie jakieś SBC. Również otworzymy sobie za te paczki. Tu już widzę, że zrobiliśmy kolejny etap sezonu, więc otworzymy sobie jeszcze jedną paczkę. Nadal mamy w paczkach karty Record Breaker. Właściwie to jest rekordziści, tak to się nazywa. No ale zobaczmy. Najpierw muszę no to przekaz zawodników premium. Za chwilę mi się baterie rozładują w padzie. No i czy coś mamy tutaj? Nie mamy tutaj nic. Czy będą tutaj chociaż banery? Nie, nie ma banerów. To jest Anderson Talisca. Tak, to jest paczka niewymienna. Ok. Teraz widzę, że mam tu jakiś czerwoną kropkę. Nie wiem, skąd ona jest w ogóle. Ale dobra, tutaj jest walkout, tu jest walkout. Jest rekord. Falcao. Record Breaker Falcao. Dobra, jest git, jest git. Mamy Record Breakera Falcao. Już myślałem, że to będzie ktoś lepszy, ale to jest Falcao, okej. Czy mamy kogoś jeszcze w tej paczce? I czy ta paczka jest wymienna? No niestety niewymienna. To na Quixel, ale Falcao zostaje. Nie no, fajne staty ma ten Falcao. I on jest nawet spoko. Kurde. Myślę, że naprawdę ma gorsze staty. Okej. No to dwie megapaczki. Dwie megapaczki. I lecimy do naszego składu.
Tutaj już bez walkoutu, ale chyba z banerami. Turcja, napastnik. Inform Yazici. Yazici? Yazici. 81. Lubię informy. Informy są super, bo można je gdzieś użyć. A czy ten jest wymienny? Ten jest niewymienny. Ok. Już widzę, że mam jakieś duplikaty. To nie chcę, to nie chcę. Czy raduję wymiennego, wymiennego? Koko, czy jest wymienny? Nie, no to na Quixel. Jeszcze paczka kontraktów. Cudowna rzecz. No to najpierw ta paczka kontraktów. To wszystko na Quixel 61 monet. Wow. Ok, mamy niebieski walkout. Brazylia. SO. Będzie to Thiago Silva 85. No okej. Dobra, zrobiłem to już postprodukcji. No i nie nagrałem dźwięku do tej części materiału. A robimy tutaj nie nic innego jak SBC o ikonę Van der Sar. Tak, zrobiłem ikonę Van der Sara z jednego powodu. Nie mam już problemu z bramkarzem do końca chyba FIFA. No a zgranie zawsze będzie miało, więc to jest super akcja. No i Van Dijk. Połączenie z Van Dijkiem jest tutaj też bardzo ważne. Gość po prostu będzie zawsze miał z nim zielonego linka i nie muszę się już martwić, bo ten Van Dijk zawsze będzie na co najmniej 7. No a 7 to jest u mnie taka minimalna granica. Niżej nie gram po prostu zawodnikami, nie? Chyba że zawodnik nie ma jeszcze wbitej lojalności, no to okej, wtedy może mieć te 6, ale no musi na koniec mieć te 7. Te 7 tutaj już skład drugi. Też nie nagrały mi się wszystkie składy, dlatego zobaczycie tutaj tylko dwa. Ale zobaczycie też walkout zawodnika, którego wykonywałem i wykonałem za ułamek jego kwoty ogólnie. To nie było aż takie ciężkie, zrobiłem go za tylko tam część jakąś, bo miałem kilku tam zawodników. Ale okej, było fajnie. Van der Sar, którym już troszeczkę pograłem, jest naprawdę świetny. No, walkout niesamowity, karta niesamowita, zawodnik sam niesamowity. No ale teraz przechodzimy też do kolejnej części materiału, w której zobaczymy. No nie powiem wam co. Wyczekujcie i oglądajcie.
Dobra, więc moi drodzy, mamy wtorek. Ja jestem już po rozegranych kilku meczach. Wtorek? Mamy środę, moi drodzy. Kurde, jak czas szybko leci, słuchajcie. Poniedziałek, wtorek totalnie nic się u mnie nie działo. Grałem po prostu Squad Battles, porobiłem SBC, ale w tych SBC kompletnie nic nie trafiłem. Żadnego walkoutu nawet. Więc kolejnym etapem będzie zrobienie Alessandriniego, na którego chyba się zdecyduję, no bo kurde, ta karta jest taka świetna. Do składu nie wiem, czy mi się przyda, ale no kurde, chciałbym mieć tą kartę. Zobaczymy, jak jutro nagrody, jakie paczki wezmę, bo z tego, co słyszałem, a w ogóle no, nawet już widziałem, to w piątek mamy event Road to the... Nie, nie Road to the Final, przepraszam. Team of the Group Stage. O, właśnie tak to się dokładnie nazywało. Team of the Group Stage i chyba paczki wezmę sobie niewymienne, bo patrząc na to, ile mam coinsów w tym momencie i jak mój skład wygląda w tym momencie, również Wam to już pokazuję. Nie patrzcie na ten skład, to jest skład, którym robiłem kartę, którą za chwilę sobie odbierzemy. To mój skład wygląda w tym momencie następująco. No troszeczkę zmian, troszeczkę zmian. Odszedł ze składu Martial, którym ostatnio grał mi się totalnie tragicznie. Nie wiem, czy wy tak też macie, jeżeli oczywiście gracie Martialem, że wam też się gra nim tragicznie, ale mi się grało nim masakrycznie ostatnio. Robert Lewandowski we wszystkich swoich meczach ma już normalnie 221 bramek, no ale tutaj są też bramki w Squad Battles, gdzie tam robiłem te 200 bramek, czy coś takiego. Dobra. Skład wygląda następująco. Van der Sar oczywiście super karta. Nie chcę jej zamieniać już na chyba inną do końca FIFA, chyba żeby się udało na Van der Sara większego. I co bym tutaj zmienił? Na razie mamy trzech rezerwowych, Pepe, Tejo i Berardi. Berardim zagrałem jak na razie tylko jedno spotkanie, wszedł z ławki. Taki, nie wiem, no na zmiennika ok. Ale teraz zobaczmy, jeszcze jeden zmiennik mi tutaj przychodzi. Będzie to ciekawa na pewno karta. Adeyemi, gościu, którego zrobiłem w 5-6 meczach, bo trzeba było wygrać 3 mecze, strzelić 8 bramek i 6 asyst w turnieju tam srebrnymi, dlatego też miałem tamten skład. No i pokaże się Adeyemi. Mega ciekawa karta. Nie widziałem tych dogłębnych statystyk, patrzyłem tylko te statystyki z karty. No i był fajny. 1,77 m, 4 na 3, ok. Wykończenie 7,9. Jak na zmiennika, ok chyba.
Nic dodać, nic ująć. Zmiennik w każdym razie. I mamy jeszcze postępy w sezonach. Odbierzemy sobie cudowny pączek. O Jezus, ale świetna piłka. Nigdy jej nie użyję. Dobra, słuchajcie. Mamy tu jeszcze jakieś zadania, które chciałem dzisiaj zrobić. Srebrne bestie. O tak, to właśnie sobie zaraz też zrobię. Rekordzista Rodrigo, którego już mówiłem, nie będę robił. Deulofeu też nie, Bellerin już w ogóle. Tutaj muszę jeszcze to zrobić. No i tutaj różne te rzeczy. W punktach przełomowych nie za wiele się zmieniło, nic się tutaj nie robiłem. No i mam już przygotowane 3 paczki na ten event, który będzie właśnie w piątek. No i co? I jutro na pewno nagram też odbieranie nagród, ale te odbieranie nagród zobaczycie w odcinku sobotnim, ponieważ w sobotnim odcinku będą wszystkie rzeczy z piątkowego wieczornego eventu i wtedy w sobotę sobie to podsumujemy, nagrody oraz piątek. Więc w sumie to będzie filmik z czwartku, piątku i z kawałku na pewno soboty, bo jak już się pojawi, to się pojawi właśnie w sobotę, ale po południu. Dobra, a więc dziękuję Wam za oglądanie tego całego materiału. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i żeby żaden film kolejny Wam się tutaj nie zapamiętał gdzieś. No i co? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Piona.